Dokąd tak pędzisz? Zaczekaj! To nie tak, jak myślisz. To dla ciebie rozum straciłem.
Kto za tobą w szkole ganiał, do piórnika żaby wkładał, kto? No powiedz kto? Kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej Helce, kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie? Kto dla ciebie nosił brodę, spodnie w kratki włożył modne, kto? No powiedz kto? Kto Tuwima wiersz przepisał, jako własny tobie wysłał, kto? No powiedz kto? Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz mnie? Ja dla ciebie byłem gotów kilo wiśni zjeść z pestkami, ja. Tak tylko ja. Teraz kiedy cię spotykam, mówisz mi, że się nie znamy, czy to ładnie tak?
Mieliście zapoznać się z twórczością Teresy A. Ławeckiej.
Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie.
Rozumiem, że to tomik Lwinczyk i Sokół został przeczytany.
Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz?
Tak? Super. To kto przybliży nam sylwetkę poetki?
Może ja?
Bardzo proszę, Kuba.
Najpełniejszą biografię znalazłem w tomiku Lalki nie płaczą.
Dobrze. A czy ktoś jeszcze chciałby coś dodać? Marcelina?
Dodam, że pierwszy tomik Ławeckiej Oddaj moją twarz zawiera wiersze, w których autorka opisuje swoją tęsknotę za światłem. W drugim tomiku, Ogród Niezapominajek, wskazuje nam, o czym powinniśmy pamiętać. Ten trzeci, czyli Lalki nie płaczą, to wiersze o miłości. Zarówno tej dobrej, jak i tej trudnej.
A co można powiedzieć o tytule najnowszego zbioru? Może Ula?
Tytuł to Inkub i Sukub, czyli Demony Nocy. Został zaczerpnięty z utworów Inkub. Światło księżyca wyznacza drogę cieniom ognistych doznań. I Sukub.
Proszę.
Ucichły głosy księżycowej pieszczoty, pocałunku gwiazd.
Jak to rozumiesz?
Można to ująć jako kobietę i mężczyznę, ale w słowie po słowie, które napisała Anna Łozowska-Patynowska, mogą to być duchy. Można też nawiązać do takich skrajności jak prawda i kłamstwo oraz dobro i zło.
Coś jeszcze?
Bo ja to tak sobie myślę, że to demony męczyły autorkę po nocach i ona wtedy to wszystko pisała.
No pewnie tak. O to musielibyśmy zapytać samą autorkę. Myślę, że teraz jest czas, abyście przeczytali utwory, które wam się najbardziej spodobały. Może Marcelina?
Mnie najbardziej podoba się wiersz Odrodzenie.
Zaprezentuj.
Przylot bocianów, białe suknie jabłoni, maj mości gniazda. I następny.
Proszę.
Bezpieczeństwo. Domowa cisza, senny oddech spokoju, dziecinny pokój. I może jeszcze jeden.
Bardzo proszę.
Pozory. Wstążki we włosach, kolorowe motyle, grzeczne dziewczynki.
No to może ktoś jeszcze?
Ja wybrałem rozbiory. Niepokój świata, ostrzegawczy krzyk orła, rozdarta mapa oraz wojna.
Bardzo proszę.
Czerwona linia, zapomniana granica, pieśń ostrzeżenia. Jak mogę, to dodam jeszcze jeden.
Bardzo proszę.
Gra. Niedźwiadek Wojtek, żołnierz pod polską flagą, tragarz pocisku.
A Ula?
Ja przygotowałam wiersz Wołanie. Ciemność depresji, bezowocne myślenie, żałosna skarga. I kolejny. Ściana, urna popiołów, sekrety kolumbarium, przerwany spektakl.
To ja przeczytam aromat.
Bardzo proszę.
Różane ciało, miętowy pocałunek, zapachy szczęścia i wesele. Tłuste skwarki gwiazd na kromkach chleba z chmur, soczyste niebo.
Ja mam ciekawość. Pieszczota słońca, rozkwit pytań młodości, dojrzałość jabłka. I rada. Czytanie książek, umysłowy wysiłek, bez bólu głowy.
W związku z tym, że mam już 18 lat, to chciałbym jeszcze przeczytać coś takiego. Kuszenie. Schłodzony szampan, kryształowy kieliszek, bąbelkowy czas. I deser. Słodycz truskawek, cudowny klimat lata, bogactwo smaków. To jest jeszcze ciekawe. Tymianek. Gorąca kąpiel, pachnąca macierzanką, wzmocniona męskość.
No. <laughs> Przejdźmy może do drugiego rozdziału. Kto na ochotnika rozpocznie? Kuba?
Zaciekawiły mnie dwie liryka. Odwieczna broń. Moc niszczenia wrogów słowami. I chciałbym zwrócić uwagę na to, że autorka w swoim tomiku wspomina o swoim ukochanym rodzinnym mieście. Niedźwiadek szczęścia. Dotknij bursztynowy brzuch i trzymasz serce.
Mhm. A może jeszcze wcześniej chciałabym, żeby może Ula powiedziała, czym jest... Tam Ula chyba miałaś coś jeszcze, tak? Do powiedzenia. Twój wiersz.
No, drugi rozdział to także małe formy literackie opatrzone tytułem z dwóch słów i trzech wersów.
O tak, o to mi chodzi, tak?
Kolejno. Pierwszy wers ma jedną sylabę, drugi wers ma trzy sylaby, a trzeci wers ma pięć sylab. Są to paleolityki.
Tak, i chciałabym, żebyśmy jeszcze sobie przypomnieli, czym są paleolityki. Może ty, Adrianie, widzę, że jesteś bardzo zajęty, zainteresowany lekcją. Bardzo cię proszę.
Paleolityki.
Tak. To przypomnij.
Wiersze naśladujące elementy kultury azjatyckiej i australijskiej. Jest tu podobieństwo do form takich jak haiku i do poezji tworzonej przez autorów aborygeńskich. A w paleolitykach dominuje tematyka związana z naturą, istotą człowieczeństwa. Są także nawiązania do mitów. Budowa paleolityku jest ściśle określona. Tytuł, wers pierwszy, jedna sylaba, wers drugi, trzy sylaby, no i jeszcze wers trzeci, pięć sylab.
Tak. Mhm. Pięknie. Chciałabym jeszcze was zapytać, a co wam się najbardziej podobało? Może jeszcze Marcelina? Bardzo proszę.
Mnie podoba się tytuł drugiego rozdziału Siostra Żalu z utworu Wspólny koncert.
Proszę.
Łza próżności jest siostrą żalu. Spodobała mi się też pierwsza modlitwa. Duch zamknięty w płatkach dłoni.
Mhm. No i jeszcze Ula. Co tam jeszcze znalazłaś? Może przebitą powłokę?
Są przykrości podszyte bólem. Jeszcze mam rzeźbiarza wolę.
Bardzo proszę.
To krzywda jest dzieckiem kamienia.
Przygotowałem wymiar uczuć.
Tak.
Od młodych lat pragniesz miłości. Siła piękna to radosne chwile mają moc.
I Klaudia.
Ja mam niewynaleziony lek. To głupota, wszędzie sieje zło. I bez strat. Nie przegrywa ten, co nic nie ma.
Tak. Bardzo się cieszę, że przygotowaliście tyle pięknych wierszy, krótkich, ale pięknych i treściwych. I mam nadzieję, że je zapamiętacie.
To może teraz ja pozwolę sobie zabrać głos. Proszę Państwa, ja bardzo dziękuję tutaj przede wszystkim Aldonie Dobrosielskiej-Gojlik, która przygotowała młodzież na dzisiejsze spotkanie. Zresztą wystąpili już wcześniej, w październiku. I asystencie
Jestem cały czas.
chciałam podziękować młodzieży. Hasło było. <laughs> Słuchajcie, energii stracili dużo, bo pisali matury, a jeszcze tutaj przygotowali się na to spotkanie. Ja myślę, że dobra czekolada to zrównoważy te ubytki ich energii.
Czy mam im wręczyć, czy sama chcesz?
Bardzo proszę, jeżeli możesz wręczyć.
Ja jestem na diecie.
<laughs> Ale która to na diecie?
No Marcelina.
Oj, Marcelina do teatralnej zdaje, no to wiecie. <laughs> Ale pani nauczycielce też się należy.
Czekałem na to hasło.
Tak, na to hasło, tak, jak najbardziej. I ja myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że Grzegorz jest takim też moim przyjacielem. Co prawda ja nie gram i nie śpiewam, ale Grzegorz, jak no większość z Państwa wie, też pisze piękną poezję. Ja chciałam powiedzieć, też pisze piękną poezję, to znaczy, że ja piszę piękną. Nie muszę z tego wybrnąć. Cofnij. <laughs>
Nie da się.
No nie da się. <laughs> Ciężko. W każdym razie Grzegorz pisze piękną poezję, którą sam wyśpiewuje, wygrywa. I ja to tak głośno zawsze mówię, że Grzegorz jest takim słupskim bardem, dlatego że to określenie mu się naprawdę należy. Ale czekolada też ci się, Grzesiu, należy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
<laughs>
Nie jest na diecie. Nie jest, nie jest.
Nie jesteś, Grzesio, prawda?
Hańba takiemu poecie, co pisze na diecie.
<laughs> Bardzo dobrze. Ja chciałam nawiązać do tego naszego tworzenia, pisania. Tak naprawdę to nie wiadomo, czy to jest warsztat, czy to jest twórczość, czy to jest artyzm. Każdy musi w swoje serce zajrzeć. Natomiast mnie osobiście, jako osobę, która od małego uwielbiała czytać i robię to do tej pory, niezależnie od tego, że nie widzę to na innych, że korzystam z innych nośników, ale po prostu kocham czytać. I dlatego bardzo lubię przychodzić tutaj do biblioteki. Pani dyrektor, pani Danucie Rakowskiej chciałam również podziękować pięknie za to, że nas tutaj przyjęła i mogliśmy się spotkać.
Przyjemność po mojej stronie.
O, dziękuję ślicznie i za te miłe wszystkie słowa dziękuję. Zawsze lubię tu przychodzić i prawdę mówiąc czuję się jak we własnym domu tutaj. Także jest to taki przywilej, myślę, osób, które często przychodzą, odwiedzają bibliotekę i przyjaciół, którzy sobie siedzą i czekają na półkach, aby ich zabrać do swojego domu chociaż na chwilę. Poprosiłam Klaudiusza, jadąc tutaj na spotkanie, żeby mi sprawdził czytelnictwo w Polsce. Dlatego, że kilka lat temu jeszcze było to gdzieś tam 37-38% osób, które przeczytały jedną książkę. W tej chwili od kilku lat czyta 42% czytelników przeczytało jedną książkę lub niekoniecznie całą. Czyli moim zdaniem są troszeczkę takie to zastraszające cyfry, przy czym chyba pandemia podwyższyła te statystyki. Pani Danusiu, pani dyrektor.
Tak, pandemia pokazała, że biblioteka jest jedynym miejscem kultury, którą w tym czasie można było zabrać do domu, bo teatry były zamknięte, muzea były zamknięte, filharmonie były zamknięte, natomiast biblioteki robiły wszystko, co mogliśmy. Ja już tutaj nie wspomnę, że przez okno podawałyśmy nawet książki, żeby tylko można było wyjść do czytelników. Natomiast ja powiem tak, ponieważ biblioteka i książka jest mi od 36 lat najbliższa. Śledzę różne badania, pisałam też pracę magisterską na temat czytelnictwa i powiem Państwu, Polacy nigdy nie wiedli prymu, jeżeli chodzi o czytanie. Daleko nam do Francuzów, daleko nam do krajów skandynawskich.
Natomiast jak przeczytam ostatni raport, te 42%, to mi tak się troszeczkę ciepło zrobiło. Natomiast no, najbardziej zatrważające badania są wśród młodzieży właśnie tej między 16 a 22 rokiem życia, ponieważ to ta młodzież nie czyta, tak? Natomiast no, szansa jest, że jak skończą studia, ustabilizują się, to wrócą. W Słupsku największą grupą czytelników to są ludzie między 24 a 44 rokiem życia, co jest fenomenem dla mnie, bo nie seniorzy czytają, tylko taka grupa najbardziej chyba aktywna zawodowo. Natomiast są najmniej aktywni, jeżeli chodzi o udział w takich spotkaniach, zajęciach, dlatego że no nie mają chyba czasu, tak? No ja też pamiętam, jak miałam 25 lat, to raczej tak praca, dom, dom, praca, więc to takie troszeczkę usprawiedliwienie dla tych ludzi. Ale i w Słupsku nie jest źle, dlatego że każdy słupszczanin przeczytał 3 książki w tamtym roku, więc dane są troszeczkę lepsze niż krajowe.
Tak, bardzo dziękuję. Natomiast no cóż, no ja popełniłam ten grzech i chciałabym, żeby no, czytano moje utwory liryczne. Mówię grzech, dlatego że przed pierwszym spotkaniem w starostwie kolega z Fundacji Lex Humana wstawił na Facebooku informację o spotkaniu Inkub i Sukub. No i cóż, Facebook zablokował, oceniając, że są to
Treści satanistyczne.
za szerzenie treści satanistycznych. I kolega musiał wyjaśniać, że tak naprawdę to tu nie ma treści satanistycznych. A tak w ogóle to Państwo chyba nie zauważyliście, że nie ma tu czarnych świec, tylko są raczej dwie białe róże. I to jest to, że w tym tomiku można znaleźć naprawdę dużo przyjemnych rzeczy, niekoniecznie smutnych, niekoniecznie tych, które no, jak to się czasami mówi, że dzieją się w ciemności. W ciemności również dzieją się piękne rzeczy. Tam jest nawet takie są dwa utwory, co się dzieje pod kołdrą w nocy i co się dzieje przy świetle w nocy.
Teraz pani Teresa wszyscy przeczytają ten
<laughs> Będę się bardzo cieszyła z tego powodu. <laughs> Młodzież część tylko przedstawiła tych utworów. Faktycznie pierwszy rozdział to haiku, drugi to paleolityki i ułożone w sposób bilarny, dwa rozdziały, po dwa utwory, to są miniatury liryczne, a księżyc przepołowiony na pół, czyli on i ona.
Ale to nie są te duchy złe zesłane na ziemię, które mają kusić ona mężczyznę, on kobietę, ale przecież w nocy można różne piękne rzeczy robić, prawda? Chyba sami przyznacie. Także nie ma tu żadnych takich elementów. Poza tym, jak można powiedzieć, że pisarze mają bardzo fajnie, dlatego że ci, którzy zajmują się literaturą taką sensacyjną, kryminalną, fantasy, korzystają z licencji na zabijanie. Tam oni mogą robić sobie i pisać wszystko. Natomiast my poeci, Grzegorz, jest taka licencja poetyka. Brzmi pięknie, delikatnie, ale troszeczkę nam pozwala na więcej. Co niektórzy mówią, że poeci kłamią. To, co piszą w swoich tekstach, to jest jedno wielkie kłamstwo. Tam nie ma nic prawdziwego. To jest takie wydumane często. Ale czyż naprawdę nie jest ciekawie powiedzieć, że gwiazdy to są jak skwarki na kromkach chleba z chmur? Czy ja coś skłamałam? <laughs> Raczej chyba nie. W każdym razie ja Państwa serdecznie zapraszam do zapoznania się z tym moim najnowszym tomikiem. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim zebranym dziękuję. Tym, którzy wystąpili, tym, którzy nas tu przyjęli, moim przyjaciołom, znajomym. No i słuchajcie Państwo, to jest dla mnie szczególny wieczór, dlatego że wybaczcie, ale dla mnie są tu najważniejsi goście. To Oleńka i Luk. Oleńko, Luku! Tak, przylecieli z rodzicami z Irlandii, odwiedzili babunię. No i oczywiście, co najważniejsze, babciu, a masz dla nas prezenty? <laughs> Babcia oczywiście miała prezenty, cieszy się, że są i tylko troszeczkę już mi się smutno robi, bo czas tak szybko ucieka i znowu będę sama w domku i będę za nimi tęskniła. Na szczęście mam was, moi drodzy. Z wami mogę się spotykać, rozmawiać w różnych sytuacjach i dla mnie jest to budujące i dzięki temu, tak naprawdę też dzięki Państwu, mogę pisać, bo mam coś do napisania wtedy. Ja jeszcze zapraszam na ciasto. Jest tutaj też moja przyjaciółka Agnieszka Orzech.
I Agnieszko, to ciasteczko, którym będziemy częstować gości, to...
Tak. To znaczy mam podać nazwę ciasteczka, czy kto je robił?
No chyba tak, wszyscy są chyba już ciekawi.
Znaczy, to tak Tereska trochę mi tutaj zasługę przypisała, natomiast ciasto zostało zrobione przez warsztaty terapii w ramach pracowni kulinarnej tak naprawdę. No ale niemniej jednak za moją tutaj motywacją.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Także zapraszam, jeżeli ktoś ma ochotę z moją książeczką nową, najnowszą się zapoznać, to ja chętnie złożę swój podpis, jakże ważny w tej chwili, <laughs> przez chwilę, ale zapraszam również do wpisania się do mojej Złotej Księgi Przyjaciół. Dlatego, że moje wnuki może za 20-30 lat zerkną do takiej księgi i będzie to najpiękniejsza chyba pamiątka, że żyła sobie jakaś tam babcia, która występowała, która coś pisała. Ale jeszcze dodam, że już otrzymałam, pan Klaudiusz, mój asystent osobisty, przywiózł już książkę <laughs> dla dzieci.
Matka Teresa.
Także książka Ulica Marzeń, tom wierszy dla dzieci jest już wydany. Natomiast promować na pewno będę w okresie szkolnym, czyli gdzieś tam październik. Także proszę tam wypatrywać informacji, przy czym dodam, że tomik ten napisałam dla dzieci, prawdę mówiąc, pod przymusem mojego syna Łukasza, bo to on sprawił to wszystko, który jest tutaj. I na zasadzie, no przecież piszesz, a dla wnuków nie napiszesz. To jak się zaczęłam tłumaczyć, synek, ale jak to trudno dla dzieci. No jak piszesz dla dorosłych? Ja mówię, no tak, dla dorosłych jest łatwiej, bo dla dzieci jest trudniej o wiele niż dla dorosłych. No ale się tak zawzięłam, przemyślałam, no i tak zaczęłam sobie pisać, pisać. Powstał tom z 33 wierszy, no i prawdę mówiąc, to jest poświęcony Oleńce i Lukowi. Także oni już swoją książkę mieli w ręku, przeglądali, zobaczyli siebie, nawet rozpoznali na zdjęciu. Także już dzisiaj zachęcam gdzieś tam październik, żebyśmy mogli się ponownie spotkać, ale już w innym klimacie, bez duchów, bez demonów, tylko właśnie na wesoło i z tym pierwiastkiem dziecięcym, który każdy ma z nas w sobie. Zapraszam na ciasto.
Brawo.
Dziękuję.
To jest sama jak taka To jest najpiękniejszy kwiat. Natomiast muszę powiedzieć, że dzieci to są najtrudniejszymi odbiorcami, krytycznymi, zawsze powiedzą prawdę, także podziwiam Cię. Dziękuję Ci.
Dziękuję, dziękuję Danusiu. Dziękuję pięknie. Dziękuję za wszystkie dobre słowa.
Poeci nie zjawiają się przypadkiem. Z niebieskich do nas przybywają stron. Na zawsze niezgłębioną jest zagadką, dlaczego z nami los swój dzielić chcą. W źrenicach tych posłańców prosto z nieba istnienia smutek i marzenia blask. W chaosie ziemskich spraw ich serca wiecznie płoną, dając znak tym, którzy zabłądzili w mgle. Odchodzą tak jak przyszli, niespodzianie. Zbyt prędko wypełniają się ich dni. I znów na długo zostajemy sami. Być może trochę lepsi dzięki nim. Bezbronni, samotni w naszym świecie. Tak jakby niepotrzebni byli już. Odchodzą komedianci, muzykanci i poeci, sternicy zagubionych naszych dusz. Ich pieśni ptaki w lasach wciąż śpiewają i wieniec ziół rozziewa po nich wiatr. Odchodzą stąd, lecz nie umierają. Z sumieniem naszym niespokojnym są. A kiedy czas mój także się wyczerpie, poproszę cicho już ostatnie tchu. Daj Boże, proszę, daj nadziei choć iskierkę, że i ja też nie przypadkiem byłem tu.